Panie trenerze, no wyjeżdżacie teraz, autobus podstawiony, jak będą przebiegały te ostatnie godziny przed meczem z Koroną Kielce?
No najpierw musimy dojechać do Kielc, jest piątek po południu, pewnie trochę pojedziemy, ale wszystko mamy przygotowane, hotel, całkiem normalny dzień jak to każdy przed meczem. No i 13:30, trochę godzina niepiłkarska, ale myślę, że sobie z tym poradzimy.
Jakie nastroje przed tym meczem w Kielcach jutrzejszym?
O, jak zwykle bojowe. Niektóre drużyny udowodniły, że z drużyną kielecką można powalczyć o punkty i też chcemy o nie powalczyć.
No właśnie, na czym polega fenomen Korony Kielce? To jest zespół złożony z zawodników średnich, a jednak potrafią wygrać nawet z fantastycznie grającą w tym sezonie Legią.
Zdarzają się takie rzeczy. W polskiej lidze każdy każdego może pokonać, tylko jest kwestia zaangażowania. Jeżeli ktoś się zaangażuje 100%, da z siebie wszystko, to jest taka szansa praktycznie w każdym meczu. Nie zawsze się uda, bo w pewnym momencie też odgrywają piłkarskie umiejętności dużą rolę i się okazało, patrząc trochę wstecz, to z kolei drużyna Korony w ostatnich 6 meczach wygrała jedno spotkanie, także to tak nie jest, że ta drużyna nie jest do pokonania.
I jeszcze na koniec chciałem się zapytać, z kogo pan nie będzie mógł jutro skorzystać?
Na pewno Saidi, na pewno Van der Biezen i na pewno Krzysiek Nykiel. Reszta jest do dyspozycji.